Dzień dobry, dzień dobry. Zaprezentujemy Wam dzisiaj najgorszy silnik w historii B M W według wszelkich rankingów. Zapraszam do oglądania odcinka. Zaczniemy od największej bolączki, czyli sprawdzenia napięcia łańcucha. I zobaczcie sobie, jest delikatny luzik. W aucie wymieniany był rozrząd przy y, przebiegu, ostatnim, przy, ostatni raz był wymieniany przy przebiegu dwieście dwadzieścia tysięcy. W tej chwili samochód ma dwieście dziewięćdziesiąt, więc przejechał siedemdziesiąt tysięcy i myślę, że mm, trzydzieści to jest maks, jaki ten samochód jeszcze przejedzie na tym rozrządzie. Y, ale czy w ogóle N dwadzieścia musi być taki zły? Jak uważacie? Ja uważam, że wcale nie musi być taki zły. Dlatego zapraszamy Was na przejażdżkę i z Kamilem sobie porozmawiamy właśnie o tym silniku, o tym samochodzie, bo ten samochód jest żywym dowodem na to, że może pracować dobrze, może dobrze jeździć. Tak więc wsiadamy do auta, jedziemy. Zanim pojedziemy na próbę, posłuchajcie jeszcze sobie kulturę pracy tego silnika. Słyszycie, jak brzęczy? I co na to powiecie? No to powiem Wam, kultura pracy, tragedia. Jeśli weźmiemy poprzedni silnik N sześćdziesiąt, N czterdzieści dwa, N czterdzieści sześć, to tamten silniczek chodził jak pszczółeczka, a ten chodzi jak traktor. No niestety, tak to jest, ale to, czy te jego wady, przed tymi wadami można się jakoś przestrzec, właśnie Wam o tym opowiemy. Także jedziemy na przejażdżkę. Okej. Od razu chcę Wam powiedzieć, że tutaj jest właśnie przebieg dwieście, dokładnie jest dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. Pan jest drugim właścicielem tego samochodu, przejechał jakieś pięćdziesiąt tysięcy, a poprzedni właściciel ma ten samochód od nowości.
I wymienia olej co dziesięć tysięcy kilometrów. Tak więc ten silnik jest oryginalny. Rozrząd był wymieniany tutaj dwa razy. Też był wymieniany napęd oleju. Panewki, czy były wymieniane, takiej wiedzy nie mam. Ale ogólnie jak na ten silnik, ten silnik pracuje naprawdę bardzo dobrze. Też nie mam wiedzy na temat, czy były wymieniane wtryski, czy był wymieniany... Pająk chodzi. <laughs> Czy był wymieniany pompa wysokiego ciśnienia, ale prawdopodobnie tak, ponieważ właściciel obecny tego samochodu powiedział, że faktur jest tyle.
Tak.
I teraz słuchajcie, według mojej oceny konstrukcja tego silnika, jeśli chodzi o układ korbowo-tłokowy, o głowicę, o... Tu jest walwetronik?
Jest.
Jest, jest walwetronik. Szczerze, ja nie mam jakichś dużych uwag. Problemem tutaj jest właśnie głównie rozrząd i napęd pompy oleju, plastikowa miska oleju, plastikowa yy, obudowa yy, pokrywa zaworów. Także to jest głównym takim powodem, co powoduje, że ten silnik się psuje.
A czy ja bym może powiedział to tak, że w momencie, gdy ten silnik wychodził i zaczęły być jakieś tam pierwsze problemy, no to faktycznie mo- mogło być takie boom, że to jest mega awaryjny silnik, no bo też jakby B M W jakby też no musiało trochę paść ofiarą tego, że robiło kiedyś jednak dobre te silniki i po prostu teraz jakby traci na tym ta cała jakby ta renoma, tak? No bo yy, silniki się psuły przy niskich przebiegach, ale wraz tak, ale, ale wiadomo, że wraz z czasem i świadomością po prostu jak to należy serwisować i co robić, żeby do tych awarii nie dochodziło, no to wiadomo, że jakby no, yy, no jest coraz mniej jakby problemów też z tymi silnikami i tak samo też czasowo, no te jednostki, które miały się zepsuć, no już się zepsuły, tak?
No nawet przy czterdziestu tysiącach potrafiły te silniki padać.
A zostały te, które albo właśnie już były serwisowane tak jak trzeba, no, no albo po prostu tak, tak.
Albo, by, albo po prostu same z siebie dłużej przeżyły, tak jak człowiek. Jeden żyje krócej, długi, drugi dłużej. No właśnie, a samochód jest w ogóle z dwa tysiące dwunastego roku, więc to jest jakiś tam w początkowej fazie, nie?
No tak, ale też no
Bo
Jakby wiesz, no to po, myślę, że to było tak, że przez te właśnie awarie, no głównie przez ten napęd y, łańcuchów rozrządu, y,
Przez te plastiki, ten zły po prostu komponent tego plastiku. Nie wytrzymywał temperatury po jakimś czasie.
no to jest chyba mniejsza o to po prostu ten, te napędy. Y, też y, za tym łańcuchowo poszły takie hejty, że kultura pracy jest nie taka, że plastiki wszędzie. Ale tak naprawdę no, kultura pracy no to nie jest jakby pierwszy silnik B M W z bezpośrednim wtryskiem i tak dalej. I poprzednie też można powiedzieć, że pracowały tak, że cykały albo że jak diesel czy coś. Przecież N czterdzieści trzy też nie charakteryzuje się jakąś super kulturą pracy, nie?
No nie. No nie, no wszystkie na bezpośrednim wtrysku chodzą jak chodzą. No.
Yy, dokładnie.
Tylko tyle, że sześciocylindrówka ma lepszą kulturę pracy przez to, że, że ma dwa, dwa cylindry więcej.
No wiadomo, no ale to, no tak. I tak samo, nie wiem, plastikowa pokrywa y, rozrządu.
No.
To też nie jest jakieś, że to w tym silniku się pojawiło i że to jest syf, tylko to już było dawno temu, no już przed dwutysięcznym rokiem nawet były plastikowe pokrywy zaworów.
Tak.
Także podejrzewam, znaczy tak myślę, że przez, przez to, że tu, a no jeszcze ta, ten mit takiego, że łańcucha, łańcuch rozrządu jest pancerny, nie?
I tego się nie wymienia.
Tak, i to właśnie padło, no padł ten silnik taką ofiarą takich właśnie wcześniej, wcześniejszej renomy marki i, i no tak, wcześniejszej renomy marki i tego, że właśnie przez tą jakąś tam wadę poszedł taki łańcuch takich właśnie e, e, rzeczy, że, że to jest syf, no.
A do tego wszystkiego ten silnik był w wielu, no co był, w jedynkach, tak był? W X jedynkach na pewno był, w X trójkach, w piątkach, w trójkach. No ten silnik był w bardzo dużo samochodach, nawet, nawet N dwadzieścia jest w X-ie w hybrydzie, tak?
No tak. O.
No, także słuchajcie, to też yy, po prostu statystyka robi swoje, nie? <laughs> Jeżeli my naprawiamy na przykład w warsztacie dziesięć samochodów, yy, nie wiem, tygodniowo, jakkolwiek i, tra- i na przykład yy, trafia się co dziesiąty, dziesiąty, co dziesiąty raz na przykład, czy co trzeci raz gdzieś w tej dziesiątce trafia się nam jakaś skucha, a jak ktoś naprawia sto samochodów yy, w tym samym czasie, no to jemu się tych samochodów, takich tak zwanych skuch, trafi więcej.
Mhm.
No.
No tak, no.
Tak samo jest tutaj, nie? Aczkolwiek no, prawdą jest to, no, zresztą takim żywym dowodem jest to, że mieliśmy tutaj e, kiedyś w warsztacie czwóreczkę, która miała dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu i była obrócona panewka. Rozrząd, że tak powiem, wylatany i robiliśmy kapitalny remont y, silnika. Łącznie z tym, że były popękane tłoki.
No ale to też jest problem tego typu, że ten wtrysk bezpośredni, że te wtryski leją, że od czasu do czasu trzeba robić adaptację sondy NOx, żeby on na nowo sobie odpowiednią dawkę dobrał. Dużo, dużo rzeczy, dużo rzeczy się nakłada.
Poza tym to też jak, jak nie domaga napęd pompy oleju, to też się może przytrzeć. Coś się stać, wiesz.
Dokładnie, na wolnych obrotach ten olej jest niewystarczająco dobry, dobre ciśnienie, więc to smarowanie łożysk na czopie, na czopach jest nieodpowiednie. Też on z dołu fajnie idzie, ta turbina się włącza, więc to wszystko po prostu przyspiesza zużycie się ta, tego silnika. No ten samochód jest, tak jak mówię, żywym dowodem, ale tutaj jest serwisowany tak jak trzeba. Co dziesięć tysięcy jest wymieniany olej. Na czas wszystko robione, sprawdzane. Tutaj pan też nam odstawił samochód, żeby to wszystko sprawdzić. Te świece są też, które są robione do tych silników, są słabe. My mieliśmy nawet wiele przypadków takich, że założyliśmy nowe świece, pojechaliśmy na próbę, okazało się, że któraś świeca nie domaga i trzeba było ją wymienić, nie?
Mm.
Cewki padały jak muchy. Ale tak naprawdę po tych wielu właśnie doświadczeń, doświadczeniach zostały poprawione też te elementy. No, cewki na przykład, nawet B M W sugeruje, żeby zakładać firmy Delphi. I z naszego doświadczenia wiemy, że cewki Delphi, no kurde, bardzo rzadko się psują, nie? I działają tak jak trzeba.
Mm.
Nawet ich budowa jest inna niż cewek tych pierwotnych, pierwszych, które były.
No tak, no generalnie no można powiedzieć, że to jest taki silnik trochę specjalnej troski, może tak powiedzmy, bo no wysokiego ryzyka, ale jak właśnie podejmiesz odpowiednie działania, no to to ryzyko się minimalizuje, no i wiadomo, no teraz pytanie tak, kto czego oczekuje, no bo no wiadomo, silnik jest fajny, bo właśnie ma moc, ma niskie spalanie i, i jest lekki i tak dalej, tak, ale no wymaga jednak tego nakładu finansowego i no, można powiedzieć, że trochę takiego, mm, którego można było uniknąć, jakby B M W mogło uniknąć, jakby projektując silnik czy produkując, tak?
No i dużego ryzyka. <laughs> Jest lekki,
No bo, no wiesz, no, żeby poniżej tysiąc, stu tysięcy kilometrów wymieniać yy, ro-, rozrząd, no to tak, wiesz, no wiadomo, że to się nie klei wszystkim, tak?
elementy jakieś silnika, rozrządy, inne. To, to tak wiesz, ma...
Yy, no ale no,
no też ten silnik jest podatny w ogóle na modyfikacje. Tutaj w ogóle mamy dwieście dziewięćdziesiąt koni. Kamil.
znaczy no, no większość, myślę, turbodoładowanych jednostek jest podatnych, no, <laughs> na modyfikacje.
Tak, i on taką, i tak on ładnie pracuje, ten silnik, jeśli sobie posłuchamy inne silniki, nie?
Mm.
Kurczę, słuchajcie, no właśnie, ta wymiana wtrysków bardzo pomaga też w kulturze pracy tego silnika. To niby te wtryski pracują jak trzeba. Tu w ogóle zastosowaliśmy taki nasz Nasz zabieg, czyli do, dolaliśmy dodatek Datacol do zbiornika paliwa, bo ten samochód miał taką bolączkę, że na zimno po odpaleniu falował. Nie? Zresztą teraz widziałeś, odpaliliśmy i, i, i pracuje tak jak trzeba.
No tak, tak, no faktycznie.
I on falował, zalaliśmy środek, pojeździliśmy po zabiegu, bo od razu wspomnę, co tutaj robiliśmy. Wymienialiśmy elektrozawór wastegate, wymienialiśmy cewki, świece, uszczelnialiśmy miskę oleju. No właśnie, i ta nierówna praca jeszcze tutaj była tego silnika. No i to wszystko zostało zażegnane i właśnie auto sobie stało cały weekend w warsztacie. Rano odpaliłem i miód malina, że tak powiem. Wszystko działa tak jak trzeba, także naprawdę to jest tak, ba, słuszna uwaga, Kamil, no. Silnik specjalnej troski.
No tak, no że wiesz, no jednak trzeba jakieś tam te koszty ponosić, no i pytanie, wiesz, no kto czego oczekuje, tak?
No właśnie, no każdy też gdzieś tam e, tą renomę pamięta, że B M W ma niezawodne silniki, że to wszystko fajnie chodzi, ale szczerze to no Audi też, te T F S I dwulitrówki też, do,
No tak, no patrząc jakby na ogólną gamę mm, mo- silników y, w, dziś, w dzisiejszych motoryzacji, no to myślę, że nie, nie ma jakiejś, nie jest jakaś aż taka tragedia, nie?
różnych marek.
No ale y, właśnie no pada też B M W trochę y, tą ofiarą swojego, no swojej dobrej jakości kiedyś, tak?
Ofiarą. No tak, i, i wiesz, no jeżeli klient też kupuje na przykład, nie wiem, X jeden, gdzie to jest yy, w tamtym czasie to była X jeden taki najniższy S U V i bierze sobie z tą N dwadzieścia, no to też ma na myśli, że raz, że ten samochód jest tańszy, powinien być też tańszy w eksploatacji, a tu się okazuje, że wcale tak nie jest, nie?
No tak, tak, tak.
I myślę, że to jest też takim głównym powodem, bo też jest wiele osób takich, którzy po prostu oddają samochód i oni nie wnikają.
No.
Trzeba tyle zapłacić, nie ma problemu. Zresztą z tym klientem tak jest.
No tak.
Ja zadzwoniłem tyle, dobrze, nawet po prostu wszystko wiadomo, dobrze panie Adamie, no zapłacę i będę cieszył się jazdą tym samochodem. No,
No tak, no bo to tak właśnie z założenia, no kupujesz dwulitrową benzynę, no co tu się może dziać, tak?
no dokładnie, dokładnie tak.
No ale jednak, no
Jednak może się dziać.
jednak może się dziać, no i no i to jest, no i to jest to, no.
No my też takie doświadczenia mamy. Mamy bardzo dużo klientów zresztą, którym nawet dwa razy wymienialiśmy rozrząd w takim silniku. Auta mają po dwieście, po trzysta tysięcy i te samochody cały czas jeżdżą. Ale systematycznie właśnie przyjeżdżają. Olej jest wymieniany, nawet mamy takiego klienta, który mu wymieniamy i co osiem tysięcy.
Yy, właśnie w F dziesięć i no i tyle, no trzeba dbać. Jeżeli też słyszycie, że coś się dzieje, no to trzeba też od razu reagować, tak? Czasami nawet nie warto autem jechać, jeżeli nie macie jakiejś pewności, po prostu zgasić, zadzwonić po lawetę, przyprowadzić samochód, bo często też jest tak, że klient mówi, a tam zaczęło coś stukać, ale ja przejechałem tylko dziesięć kilometrów. Ale przez te dziesięć kilometrów szkody się mogą takie zrobić, że silnik jest do wymiany, że nawet nie ma czego ratować.
No tak, no. No.
Te, też mamy taki przypadek, że zrobiliśmy wymianę silnika, yy, gdzie klienci sobie zakupili ten silnik yy, gdzieś tam po remoncie. Na naszym kanale możecie znaleźć, jak ten remont był zrobiony i co z tym silnikiem mieliśmy, jakie chocki, klocki. I klienci samochód zabrali i pękła miska olejowa plastikowa, nie?
Mm.
Wyleciał olej i jeździli bez oleju i też się silnik zatarł, który był robiony. Słuchajcie, no, są różne historie. Trzeba naprawdę reagować, patrzeć, czy pod samochodem. No kurczę, być czujnym. Kiedyś w ogóle, kiedyś uczono, że przed jazdą należy sprawdzić światła, należy sprawdzić płyny, oleje i dopiero wsiąść i jechać, nie? A teraz no tak, tak tego nawet się nie uczy, po prostu człowiek, no, no właśnie, no, czy zaczęliśmy też auto traktować jako taki przedmiot, po prostu otwieramy, wsiadamy, jedziemy, nie?
No jak nawet nie masz bagnetu, to co masz sprawdzać? No i jest to samochód, y, znaczy no te silniki są y, w samochodach dla y, świadomych o, właścicieli, no po prostu.
Tak jest.
Jak ktoś, y, jak ktoś kupuje auto z takim silnikiem i w ogóle nie ma pojęcia, myśli sobie, no, nie, no po prostu nie ma tej świadomości, tak, co to może być, no to może się niemiło zaskoczyć, no, powiem tak.
No taka sytuacja właśnie była z tym klientem z czwórki, nie? On tak naprawdę, jak mu o tym wszystkim powiedziałem, to on powiedział, że nie był tego świadomy i po prostu robił wymianę oleju według interwałów, tak jak e, A S O przewiduje i tyle, bo mówi, żebym o tym wiedział, to bym przyjechał i ten olej u was wymienił, no.
Tak. No.
Zresztą często do nas auta przyjeżdżają, tak?
No tak, no ale to,
Yy, robią tysiąc, nawet ostatnio pięćset kilometrów ktoś zrobił i wymienialiśmy olej, nie? Wiadomo, że to jest nieekologiczne też, no ale...
no tylko to też, to, to, ale to też ym, chodzi o to, że to też nie jest nic złego, że ktoś jest nieświadomy, tak, bo to, to też takie y, chodzi o to, czy samochód ma być dla ciebie, czy ty dla samochodu i to też trzeba to jakoś tam wypośrodkować, no.
No tak, no.
Dlatego no jest to właśnie specyficzny silnik dla świadomych właścicieli, yy, no i takiej specjalnej troski i
No i też nie można mieć pretensji właśnie do kogoś, że nie był świadomy. No.
no tak, no i, i teraz trzeba to jakoś tam wypośrodkować, no czy, czy faktycznie jest to syfiasty silnik, czy, czy nie, już jakby no opinię zostawimy wam, no Moja opinia jest taka, że no po prostu wymaga trochę nakładu ten silnik, a tak to, no, a tak to jest nawet fajny do jazdy, no nie powiem, że nie.
No teraz sobie jeździmy, generalnie i tak tu w środku nie słyszymy, jak on tam pracuje. Nie ma żadnych drgań, fajnie przyspiesza, mało pali.
No, no wiadomo, nowsza generacja, czyli te silniki serii B już są fajniejsze, tak? Jak macie wybór, no to wiadomo, fajniej ten nowszy wziąć, no ale też jest inna półka cenowa, tak?
No jeżeli szukacie auta w przedziale jakimś tam, nie wiem, dwa tysiące, dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące dwanaście, dwa tysiące piętnaście, no to nie macie tak naprawdę wyboru.
Albo podoba Wam się Buda F dziesięć, tak? Ale no to, a...
A, a no to, to, to nie macie wyboru. Oczywiście yy, chyba, czy w F dziesięć był B czterdzieści osiem?
Chyba nie, był diesel B czterdzieści siedem, ale benzyny się nie spotkałem.
B czterdzieści siedem, tak. No tak, nie spotkałem. Także słuchajcie, no tak nie zawsze, no a też nie, nie każdy chce jeździć F dziesięć z silnikiem M pięćdziesiąt cztery, no.
Nie no, no tak, no.
<laughs> No, no ja nie, dodaję taki po prostu tylko ten, no, wie.
No tak. Dlatego chodzi, no głównie chodzi o tą świadomość po prostu, no.
I tym akcentem właśnie kończymy odcineczek. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, a my zabieramy się za robotę. Cześć!